Dobra, siemanko, z tej strony Narsens i witam was w odcinku Minecrafta. I tak, jesteśmy w kopalni. No bo szukałem sobie obsydianu, tak. I tam mamy obsydian, który wcześniej znalazłem. I tamtą bazę, <laughs> nie wiem jak, ale zgubiłem. I sorry was bardzo. Aha. Ale tutaj prawdopodobnie, no właśnie, jest lawa. I tutaj sobie pokopiemy dookoła, może jakieś diaksy będą. Jak będą jakieś trzy. A, i tam jest jeszcze skrzynka, gdzie ona jest? Tam jest baza. Czyżbym nie zrobił waypointa? Tak. Waypoints, baza i obsydian. O kurde. Miałem też, dobra, poszukam jeszcze jednej rzeczy. Mianowicie, bo skrzynkę jeszcze miałem, bo miałem za dużo itemów. Dobra, tutaj szukamy diaksów. Też mi What? I dlaczego tu jest kobel? Dobra, nieważne. Ale diaksy są najważniejsze. Może spuścimy sobie wodę. Aha, nie doleci tam. No nic, no dobra, no to... I tak, pojawił się odcinek z GTA San Andreas i nie było intra, bo po prostu zapomniałem, tak. Wow, już nawet sporo jest tych diaksów. To chyba najwięcej w życiu, ile znalazłem diaksów. Naprawdę. 9 to sporo.
Dobra, i tu gdzieś powinna być jeszcze ta skrzynka, o ile się nie mylę. Poszukamy tej skrzynki i wracamy do bazy. Bo tam chyba miałem jeden z ogra, jeden diaks i chyba złote piórka. No bo też robiłem złote piórka. No ale tu chyba no, nic nie mam żelaza, a żelaza miałem sporo. A czy Boże, żelaza, złota, znaczy. I to powinno być gdzieś o tu, o ile się nie mylę. Ale nie jestem pewien. Gdzieś tu. O, tutaj powinno być. Tak jest, dobra. I patrzcie, co ja tu mam. No jeden diaks z ogra to takie najważniejsze. O, widzicie, tutaj mam złote piórka, złoto, złoto. Takie najważniejsze rzeczy. Kilofy. To mogę jedną wziąć, łopatę. Lapis, a może tam. To możemy wziąć, kości weźmiemy, to weźmiemy i to weźmiemy i drewno weźmiemy. Siekierkę już tak jedną wzięliśmy. Okej. Aj. Dobra. Tak, zbierzemy to. Co tu mamy jeszcze? No dobra, nic się już nam nie zmieści. Okej. Ale mogę kobla, ten to weźmiemy węgiel, bo piórka, o piórka, piórka, tak? No dobra i teraz... Dobra, żelaza już mamy sporo. To gdzie jest teraz baza? Baza jest tam. Aha, tu się wracamy do skrzynki. A, naprawdę się tutaj zagubiłem. Tu jesteśmy przy tym obsydianie. Dobra, to będziemy szli, gdzie to jest tam. Okej. To się kopiemy tak w górę. A podsadzimy się najpierw tym. Aha. Co bym mógł wyrzucić? A mięso zombiaka. To. Dobra. No i w tym odcinku nie wiem, co możemy robić.
Dobra, już się zbliżamy do bazy. Możemy tak. Teraz łopata, łopata, dobra, jest łopata. A, i też z wilkołaka ten złote jabłko, jakby ktoś się pytał. Jak coś, to ja tu poza odcinkami nie czytuję. A już myślę nad nową serią, którą po tym odcinku od razu mogę nagrać. No więc może się pojawić nowa seria. Aha, gdzie ta baza w ogóle? Bo zgubiliśmy bazę. A to jeszcze. Dobra, możemy się już tam kierować pomału. I tak ja już myślę, że w następnym odcinku, do następnego odcinka będę sobie pomału robił domek. Będę musiał dużo, dużo kobla kopać, bo ja to chcę zrobić ze stone bricka. I ta seria, o której mówię, to myślę nad budowanie w Minecraft, coś takiego. No ja nie umiem budować, no ale to tak dla zabawy. Nie? No, więc dobrze, że mamy zapas kilof. Teraz wprost. Okej, i później tym tunelem się, znaczy, nie, w sumie Aha, ja miałem zrobić sobie ten obsydian, więc... Spoko, ale nie, no dobra. I obsydian wykąpać, ale... Wykąpać, co ja powiedziałem, wykopać. Boże, nieogarnięty dzisiaj jakiś jestem. No to może się nie wyspałem, bo jest 6 rano. A chciałem to nagrać jeszcze przed szkołą. No i... Okej. Dobra, już jesteśmy w bazie. Z tej racji to już non stop. A dlaczego nie ma potworów? Czyżbym miał peaceful? I tak chyba jest. Tak. No kurde. No dobra. Nie wiem, czy tu się węgiel wkłada? Nie. Ile mamy już tych złotych piórek? 3. To zaraz zrobimy kolejne złote piórko i robimy te sobie buciki. Jej, 23 diaksy. To już spoko. Coraz lepiej nasz ekwipunek wygląda. O, plecy bolą. Dobra. No tak. Poczekajcie. Teraz tak. Tutaj mamy dużo jedzenia. Znaczy no dużo. Tak sobie jedzenia. Czyli tak, to dajemy do przypalenia. No to niech nam się to przypala. A właśnie już się potwory pojawiły. A tam, widzicie, tam jest takie jakby drewno. Wiecie co, zrobię te buty. Zrobią się te buty, znaczy... Poczekajcie, potrzebujemy raz 8 złota, ok. Zrobimy te buty i... No i pójdziemy tam, szybciej się będziemy poruszali. Jeszcze 2 złotka. No, jeszcze jedno i spadamy. Schowam te jakieś niepotrzebne rzeczy. Węgiel. Okej. Kabel. Crafting. Okej, i I tworzymy złote piórko. Teraz bierzemy te złote piórka. I dajemy je tak. Aha, to trzeba naprawić. A, dobra. Czyli musimy jeszcze je... No i nam nie starczy złota w sumie. 4, 4. O, akurat złota, to dobrze. To dobrze. No. To mogę jeszcze schować. To pióro mi akurat będzie potrzebne. To jedzenie. Złote pióro, znaczy Boże, złote jabłko. Kilofy mi akurat teraz nie będą potrzebne. Mam tu jeden. Ale tu już miejsca nie ma w tej skrzynce, okej. Dobra. Tu. Dobra, i teraz zrobimy to. Boże, co ja zrobiłem? Naprawdę dzisiaj jakiś nieogar jestem. Okej, i teraz zrobimy budki nasze. Aha, to się nie mieści. No dobra. Okej, i teraz gdzie mamy iść? Mamy iść o tam. Nie wiem, wioska czy co? Jelonki. Battle Tower. To może w następnym odcinku Battle Towera. O kurde, głupie czanki. To jest chyba jakaś... To są chyba z ten. Właściwie z tego moda, gdzie są Battle Towery. To są takie domki jakby. Znaczy takie ruiny domków.
O kurde, generuj się. Tam też na pustyni jest, tam wyżej, patrzcie tam. Tam gdzieś. Tam jest kolejne coś. Sporo tu tego. No, świat naprawdę spoko. Fajnie, że te budki się nie kończą. Jak skaczę. Ale niestety jak biją moby, to się kończą. Znaczy zużywają się. O kurde, no lagi. Aha, to jest tu. W sumie. What the fuck? Dobra, to dopóki ja nie będę miał itemów, to tu możemy zamieszkać. Może B, tak, tak. Domek. Okej. Dobra, i to tutaj zamieszkamy. I tutaj się pożegnamy. Czyli na razie mamy taki drugi domek. Znaczy, tamtą bazę sobie zostawimy, tam możemy coś zrobić. Albo w ogóle tu możemy zamieszkać. Taki dom. Poczekajcie. Mam coś innego do rządzenia. Chodź tu. Jej. Czesio. Chodź, Czesio, do domu. Chodź do domu. Czesio, chodź do domu. Czesio, chodź. No chodźże, Czesio. Chodź, bo może zacznę jakieś miniaturki robić, albo co. No, chodź tu, Czesio. No, przywitaj się, słodziaku. Proszę. O, ścięło. Głupi screen.
Dobra. To się robiło F2, tak? No chodź tu, Czesio. F2. Dobra, tak się chyba screena robiło. Ty. Aha, mam wyłączony czat. Poczekajcie, zaraz zobaczę, czy się robiło tak screena, bo nie pamiętam. Tak, dobrze, zrobiłem screena, okej. Cześć, Jesiu, cześć. Okej. No to albo pozbieram jeszcze trochę skóry na plecaki. The fuck. Spoko? Okej. Dobra, czyli możemy zamieszkać tam albo tu. Ale w sumie tutaj domek i tam domek to nie głupi pomysł. Takie dwa domki. Dobra, chodź tu, krową. Daj mi swoją skórę. Potrzebna mi teraz skóra. Na plecaczki. No i dlaczego mi skóry nie dają? Tylko jeden mi skórę dał, tylko jeden mądry. O, kolejny. No kurde, nie. Gdzie on jest? No nie szalej tak. Krówsko. No Boże, i takie lagi, że... Co jest z tym Minecraftem albo kompem? Czekajcie, ściągnę te buty, bo... Okej, dobra, 5 skóry. Potrzebujemy 8 skóry. No fucking. No i gdzie ja się wpieprzyłem? Takiego laga miałem, że nie mogłem się ruszyć. Fuck, no już noc. Ja muszę tą skórę tu dostać i... No i idę do domku. Gdzie on w ogóle jest? Już taki kawał drogi. A nie, left.
Dobra, do tego domku najpierw idziemy. W sumie na minimapie to nie było tak daleko. Znaczy na... O, wiecie, że jak szedłem, to nie było daleko, a ten na mapie to było daleko. No dobra, to jeszcze dwie skóry i kończymy ten odcinek. O. Nawet nie wiem, ile on trwa. Fuck! Co mnie bije? Ty wężu? Ty mnie bijesz? Nie. O, cześć zombie. Ej, no co mnie bije? Ty mnie bijesz. No dobra, no to może to co? Zbiorę sobie to. 6 książek, no. Dobra. To trzymajcie się. Do następnego odcinka i cześć!